Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie numerologiczne trójeczki, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Zrobimy sobie taki szybki przekaz na nowy rok numerologiczny. On się rozpocznie już osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku i warto byłoby sprawdzić, co taki rok za sobą przyniesie. Jeżeli jesteście numerologicznymi trójkami, to rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który ma wibrację piątki, przyniesie Wam osobisty rok w wibracji ósemki. Co to oznacza? Ano przede wszystkim tam, gdzie były zastoje, przyspieszenie pewnych spraw, dynamizm, większe zaangażowanie. Można powiedzieć, że ogólnie dużo się będzie wokół Was działo. To jest też dużo Waszej własnej pracy, Wasza ekspansja, pokazanie, że dużo potraficie, chęć wykazania się, duże zaangażowanie w to, cokolwiek byście nie robili, czymkolwiek byście się nie zajmowali, to właśnie w to będziecie wkładać dużo serca, dużo pasji, dużo zaangażowania. Dzięki temu właśnie ten dynamizm ma szansę tutaj się zadziać. Pewne sprawy pójdą mocno do przodu, dużo będzie pracy. W ósemce mamy taką rzetelną, wytężoną pracę, dużo planowania, dużo obmyślania strategii również. Zobaczymy sobie teraz dla Was, jak to będzie wyglądało w kartach i sprawdzimy sobie najpierw może, jakie są dla Was zagrożenia, jakie są wyzwania na nowy rok numerologiczny, a następnie jakie są szanse. Ja już tasuję karty. Jeszcze tylko szybciutko powiem, że jeżeli ktoś by sobie życzył czytanie na nowy rok numerologiczny, takie indywidualne, tylko dla siebie, obecnie takie czytania są w cenie promocyjnej. I tutaj w tych czytaniach już patrzymy sobie bardzo dokładnie w każdą poszczególną sferę życia, czyli patrzymy na przykład finanse, na przykład miłość, zdrowie. Też możecie do tego czytania zadawać swoje pytania bez limitu pytań i to wszystko będziemy sprawdzać, Wasze konkretne tutaj aspekty. Także zapraszam te osoby, które są zainteresowane czytaniem indywidualnym na nowy rok numerologiczny, do kontaktu mailowego. Ten rok numerologiczny będzie już na nas oddziaływał właśnie od osiemnastego września, czyli wpływy roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, pomimo tego, że kalendarzowo jeszcze będziemy w roku dwa tysiące dwudziestym. Numerologiczna trójka. Jakie są dla Was tutaj przede wszystkim wyzwania stawiane w nowym roku numerologicznym? Wyzwania, zagrożenia, no jak nam się pokaże, tak będziemy widzieć. Proszę bardzo, koło fortuny. Wyzwaniem może być taka totalna zmiana swojego życia, zamknięcie jednego rozdziału, pójście za czymś nowym, obrót pieniędzmi również, to jest koło fortuny, więc jak najbardziej te pieniądze tutaj wchodzą w grę, czyli dobra strategia, dobre biznesplany, dobra inwestycja, dobre szafowanie gotówką, otwarcie się na zmiany, przełamywanie różnych karmicznych, przepracowywanie różnych karmicznych schematów, różnych karmicznych rzeczy, które tutaj jeszcze zalegały, bo to koło fortuny już chce po prostu wykonać ten pełny obrót. Więc to jest dla Was wyzwaniem, bo to oczywiście może nie być takie łatwe. Natomiast co jest dla Was szansą na ten nowy rok numerologiczny? <laughs> Mamy kartę Sprawiedliwość, czyli faktycznie możecie pokończyć te karmy różnego rodzaju, które tam są. To są na przykład karmiczne związki, które mogą się zakończyć, przepracowanie różnych Waszych indywidualnych karm, które możecie mieć zakodowane w dacie urodzenia. To są też rozstrzygnięcia, to są, jeżeli mielibyście sprawy sądowe, to to są sprawy sądowe, które tutaj już w następnym roku numerologicznym no, muszą się wyjaśnić. To są wszelkiego rodzaju sprawiedliwe rozwiązania, sprawiedliwe w ujęciu odgórnej sprawiedliwości, tej sprawiedliwości boskiej, takiej ponad naszą ludzką sprawiedliwością. Ale to jest też taki dyktat rozumu, zyskiwanie równowagi, układanie sobie pewne, pewnych fragmentów naszego życia, tak aby to pasowało do całości układanki. Więc tutaj ten nowy rok numerologiczny Wam akurat może przynieść zupełnie nowy porządek, takie naprawdę, naprawdę zdarzenia wiekopomne w Waszym życiu, które będziecie pamiętali bardzo, bardzo długo, być może nawet do końca życia. I teraz jeszcze taki dodatkowy przekaz dla numerologicznych trójek. Wylosujemy kostką cyfrę. Jeżeli będzie to cyfra parzysta, weźmiemy białą kartę, jeżeli cyfra nieparzysta, weźmiemy czarną kartę. Biała to jest oczywiście pozytyw, czarna negatyw, także albo będzie rada, albo będzie ostrzeżenie. Zobaczmy, co tu mamy. Dwójeczka, parzysta. Dla wszystkich na razie wypadają parzyste, czyli bierzemy białą kartę i co tutaj dla Was? Macie konia. No i pięknie, wiecie dlaczego? Dlatego, że dla mnie zawsze koń jest symbolem przemiany, takiej zmiany, którą sami napędzamy, takiej zmiany, na którą jesteśmy gotowi. Koń to jest zwierzę, które zawsze jest gotowe do galopu. Koń to jest zwierzę, któremu towarzyszy umiłowanie wolności. To jest zwierzę, które gna nas do przodu. Jeżeli widzimy konie, bardzo często pojawiają nam się takie znaki w naszym otoczeniu, to jest to dla nas taki sygnał, że pora wyruszyć w jakąś drogę, pora właśnie zakończyć pewne cykle i być może udać się w zupełnie nową podróż w naszym życiu, ku czemuś nowemu, ku jakimś nieznanym lądom. Więc ten koń zapowiada tutaj nowe wyzwania, podróże, zarówno takie mentalne, jak i fizyczne, faktyczne podróże, które możecie odbywać, czyli z miejsca A do miejsca B i tak dalej, i tak dalej.
To jest też właśnie taki duch wolności, który się tutaj w Was rodzi i siła do tego, żeby właśnie wszelkie okowy, wszelkie kajdany tutaj przełamać, żeby tym galopem właśnie gdzieś tam pobieżyć, żeby przyspieszyć pewne sprawy. To zdecydowanie jest dynamika, przyspieszenie, obranie nowego kursu i też podjęcie decyzji, że ja w końcu w tym kierunku idę, bo wcześniej tej decyzji mogło nie być. Teraz w końcu jest taka właśnie decyzja podjęta, no i wybieramy się gdzieś w jakimś kierunku. Także no tutaj u Was widać, że będzie zryw, że będzie się działo i jeżeli nawet długo z czegoś nie mogliście wyjść, bo to mogło trwać latami, to w nowym roku numerologicznym faktycznie macie szansę to odpuścić, pójść do przodu i uwolnić się od tego raz na zawsze. Dziękuję serdecznie numerologicznym trójeczkom. Oczywiście, tak jak powiedziałam wcześniej, zapraszam osoby zainteresowane na czytanie prywatne. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.